Hej, witam Was serdecznie dzisiaj na moim kanale i zapraszam Was do obejrzenia filmiku pod tytułem Rzeczy, które zaskoczyły mnie w Holandii. I tutaj powiem Wam z mojego doświadczenia kilka takich rzeczy, które mnie zaskoczyło. Niektóre tak w pozytywnym znaczeniu, drugie trochę mniej. I tak, powiem Wam, że przyjechałam, mój pierwszy dzień, w którym przyjechałam do Holandii, to był poniedziałek. Przyjechałam tutaj z rana, zostałam wysadzona z autokaru w dużym mieście i musiałam sama dalej dojechać do mniejszego miasta. Po jakimś czasie mi się to udało, przyjechałam pociągiem i dosłownie trzy osoby, które ze mną wysiadły z pociągu, wysiadły i tak poza tymi trzema osobami, które poszły w totalnie innym kierunku, już nikogo innego nie było. Normalnie ani żywego ducha, żaden samochód nie przyjechał, kompletnie nic. Nie miałam nikogo, żeby się spytać o drogę, więc po prostu nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, aż w końcu spotkałam na mojej drodze pracownika budowy, więc on mi pomógł. I tak, dalej, jeżeli chodzi o ten poniedziałek, w niektórych mniejszych miastach, w miastach, sklepy niektóre są otwarte dopiero o 12 godziny lub 13. To zależy oczywiście też od jakiego sklepu, bo na przykład większość sklepów takich marketów jest już otwarta od rana, ale takie niektóre sklepy drogeryjne, nie mówię, że wszystkie, ale niektóre, albo rzeczy z ciuchami są zazwyczaj otwarte od godziny 12, 13, więc też wiele <laughs> razy chciałam iść coś kupić z rana w poniedziałek, a tu przepraszamy, <laughs> drzwi jeszcze zamknięte. Tak się zdarzyć może. I tak, w Holandii obiad jest około godziny 18. Może być wcześniej, ale niezbyt wcześniej, zazwyczaj później. I zazwyczaj zawsze po obiedzie w 95% jest deser. Obojętnie czy jest to jogurt, czy nie jogurt, zawsze musi być deser. Na koniec tego dużo Holendrów właśnie pije kawę około godziny 20, co jest dla mnie niezrozumiałe, bo jeżeli ja bym wypiła taką kawę o godzinie 15, już bym nie zasnęła przez północy. I tak, jeżeli na przykład jesteśmy u kogoś i pijemy kawę lub herbatę, zdarza się też tak, że ta osoba, u której jesteśmy, wyciąga nam powiedzmy ciasteczka czy jakiegoś tam typu rzeczy do kawy, wyciąga, częstuje nam jednym i resztę chowa. Kiedy moja mama była u mnie i byliśmy u rodziny mojej drugiej połówki, ona po prostu tego nie zrozumiała, jak można tak się zachować. No niestety takie jest holenderskie, powiedzmy, wychowanie, nie wiem jak to nazwać. I tak, zazwyczaj jeżeli jesteśmy w gościach, nigdy nie ściągamy butów. Z jednej strony jest dla mnie plus, że nie trzeba ściągać, ale z drugiej strony, tak sobie pomyśleć, później ta osoba będzie musiała zmywać podłogi i tego typu porządki robić. I tak, idąc na przykład w lesie, przy dróżkach, właśnie w takich mniejszych miastach, rzadko chyba się zdarza w dużych, zdarza się, że obcy ludzie po prostu mówią nam dzień dobry i my również wypadałoby nam odpowiedzieć to dzień dobry. Ciekawostką jest, że w Holandii święty Mikołaj przypływa na łodzi z Holandii, a po Holandii podróżuje na koniu. I tak, zimą zazwyczaj mamy, które mają na przykład powiedzmy dzieci, są poubierane tak jak się należy, a na rączkach trzymają takie półroczne dziecko, które ledwo co wyciągnęły z samochodu. Dziecko ma na sobie takie zwykłe spodenki, bluzeczkę, kaftanik, zero czapki, zero szalika, w samych skarpeteczkach albo i bez, a na dworze jest naprawdę zimnica. No ale może dlatego te dzieci aż tak bardzo nie chorują. I co jest następną ciekawostką? Może to już teraz jest mniej tego, ale wcześniej na pewno było więcej. Kiedy kupywaliśmy dom, wynajmowaliśmy dom, zdarza się bardzo często, że musimy ze sobą przynieść własną podłogę. Własną podłogę to chodzi o jakąś wykładzinę, panele czy cokolwiek. Kiedy ja się wprowadzałam do mojego mieszkania, musieliśmy w 95% wszędzie położyć nową podłogę, bo inaczej byśmy mieli wielkie, brzydkie dechy. Co jeszcze? Ciekawostką jest taką fajną to, tak mi się wydaje, że jeżeli jesteśmy w sklepie i czekamy w długiej kolejce, za jakiś czas zostaje ktoś zawołany do następnej kasy, otwiera ją tak, żeby się kolejki zmniejszyły. W niektórych sklepach, z tego co wiem, to chyba tylko w Jumbo, mogę się mylić, jest też tak, że jeżeli stoimy jako czwarci w kolejce i inne kolejki też na przykład mają wielu ludzi, to jeżeli będą tą czwartą osobą, którą podchodzimy do kasy, to mamy za darmo produkt. Mi się jeszcze nigdy nie trafiło, no ale może komuś się coś takiego może zdarzyć. Co jest dla mnie jeszcze jedną ciekawostką? Ciekawostką dla mnie jest to, że Holendrzy, jak dla mnie, piją naprawdę dużo wina. Kiedy ja zobaczyłam, że takie jedna, dwie butelki idą wieczorami, tak sobie pomyślałam, o Boże, gdzie ja jestem? No ale w Polsce przecież ludzie też piją i nikt im tego nie ma za złego. A więc to są moje takie rzeczy, które mnie wzięły i zaskoczyły w Holandii. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, jak coś mi się przypomni, albo jeżeli Wy coś wiecie, dajcie znać, będzie miło mi tego też posłuchać. Żegnam się z Wami, do zobaczenia, cześć, pa!